Słuchaj, na wstępie chciałbym Ci mega podziękować, że znalazłeś siłę i znalazłeś chęci, żeby po prostu popracować nad sobą. Mam nadzieję, że ten film Ci pomoże. Co? Zaczynajmy. Początek przygody w fitness może być naprawdę przerażający i przytłaczający, dlatego pozwól, że Ci tutorial na rozpoczęcie swoich treningów tak, żebyś mógł być w nich konsekwentny, ale przede wszystkim wytrwać na dłużej. Dobra, rozpocznijmy od czegoś, co jest bardzo osobiste dla Ciebie. Twoje cele. Musisz wiedzieć, że treningi fitness dzielimy na kilka dziedzin. Crossfit, powerlifting i tak bardzo popularny bodybuilding. I nieważne, jaki masz cel, musisz mieć na siebie pomysł, bo to pozwoli, że będziesz po prostu szczęśliwy i spełniony w swoich treningach. Ale przede wszystkim będziesz robił to, co kochasz, więc musisz po prostu zapamiętać jedną rzecz. Twoje cele z biegiem czasu mogą delikatnie się zmieniać. Siłownia jest miejscem, w którym musisz się po prostu czuć komfortowo. Na szczęście jest sporo opcji do wybrania. Od bardziej komercyjnych, po bardziej klimatyczne, aż po te mocno hardkorowe siłownie. Znajdź siłownię, w której myślisz, że będziesz po prostu czuć się dobrze, potem po prostu umów się na dzień bezpłatny. Zazwyczaj w każdej siłowni komercyjnej jest możliwość wzięcia takiego dnia i po prostu spróbuj. Skoro mamy już te dwie rzeczy, teraz czas, żeby Cię przygotować na Twój trening. Jeśli nie masz żadnego doświadczenia na siłowni, ja bym po prostu zrobił krótki research w internecie, obejrzał kilka filmów, jak inni ćwiczą i to może być na początku trochę dziwne, ale uwierz mi, że to jest zajebiście dobry sposób, żeby po prostu zobaczyć, jak niektóre maszyny działają, jak niektóre ruchy muszą być przeprowadzane, jak wykonywać poszczególne ćwiczenia, więc generalnie to jest taka baza na Twój trening.
To mnie przeprowadza do drugiego punktu.
Rozwijanie swoich umiejętności w swojej dziedzinie. Podkreślam jeszcze raz, to jest bardzo indywidualne od celu, jaki sobie wybrałeś. Ja uwielbiam bodybuilding, dlatego będę podawał przykłady na kulturystyce. Dla większości początkujących ja zalecam rozpoczęcie swojego fitness od treningu upper-lower, czyli góra-dół, split i teraz możesz sobie myśleć, co to jest. Spokojnie, spokojnie, już tłumaczę. Podzielisz swoje dni treningowe w twojej nowej rutynie na albo treningi górnych partii ciała, albo na treningi dolnych partii ciała. To naprawdę zazwyczaj działa na każdego. Ale jeśli to jest dla Ciebie za mało, to następnym Twoim krokiem będzie PPL split, czyli push, pull, legs. Wszystkie synergistyczne grupy mięśni pracują wspólnie każdego dnia. To znaczy w dni push, kiedy ćwiczysz swoją klatę, również angażujesz swoje barki oraz triceps. Jeśli ćwiczysz barki, angażujesz klatkę oraz triceps. To jest naprawdę spoko opcja, żeby rozwinąć czucie mięśniowe, które przekłada się na rozwijanie siły mięśni i generalnie zrozumienie swojego ciała. A oto kilka przykładów treningu push, pull, legs. Ok, skoro masz już swój plan, porozmawiajmy o Twoim pierwszym dniu i to ściśle, naprawdę ściśle zależy od tego, jak bardzo się boisz pójść na siłownię. Jeśli wstydzisz trenować się, kiedy wokół są inne osoby, polecam, żebyś wybrał się w czasie, kiedy czujesz się komfortowo. Siłownie zazwyczaj są mniej zatłoczone od 10 rano do 14 po południu i od 19 do zamknięcia. Jesteś teraz już na siłowni i robisz swoje pierwsze ćwiczenia. Proszę, nie przejmuj się w ogóle, jakimi ciężarami ćwiczysz. Teraz możesz wrzucić najbardziej lightowy ciężar, tak żeby się zaznajomić I zapoznaj z maszyną. I uważaj, możesz na niej ćwiczyć tak długo, jak Ci się to podoba. Dobra, teraz czujesz już się komfortowo, więc jesteś już gotowy. Zwiększ delikatnie ciężar. Postaraj się zrobić od 10 do 12 powtórzeń w przedziale 4 setów i przechodzimy dalej. No i teraz zapamiętaj, powtórzenie to czas, w którym wykonujesz cały jeden ruch, a set to ilość powtórzeń na jedną grupę mięśniową. Okej, słuchaj, jest kilka rzeczy, które naprawdę bym chciał, żeby zapamiętał podczas swojego pierwszego dnia na siłowni. Siłownia jest miejscem, w którym wszyscy, ale to wszyscy chcą się czuć komfortowo i wielu ludzi ćwiczących tam doskonale rozumieją, w którym miejscu jesteś teraz, bo oni również kiedyś zaczynali i doskonale wiedzą, jak to jest być na początku. Wiesz, że na początku wolałbyś iść z kolegą lub koleżanką, bo będziesz czuł się bardziej pewny siebie, to myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Ponadto myślę, że to jest idealna okazja, żeby zagadać do ziomeczka i po prostu zapytać się, czy też by chciał z tobą zacząć wspólnie tą samą przygodę. Okej, więc teraz już wszystko wiesz, ale być może dalej sobie zadajesz pytanie, jak mam być zmotywowany oraz jak mam chodzić w dni, w które mi się po prostu najzwyczajniej nie chce. Musisz zapamiętać jedną rzecz. Konsekwentne trenowanie na siłowni to jest rzecz, która może zmienić całe twoje życie. To jest piękna, bardzo powolna podróż, którą musisz się cieszyć i zawsze mieć z tyłu głowy jedną rzecz, że robisz coś dla siebie. Niemniej jednak dostosowywanie siłowni do swojej codziennej rutyny jest najważniejszą, naprawdę najważniejszą rzeczą, żeby być po prostu konsekwentnym. Każdego dnia postaraj się iść o tej samej porze i nawet jeśli nie masz siły, daj sobie szansę na trening. Nawet jak nie dasz z siebie 100%, to zawsze będziesz bliżej do swoich celów i uwierz mi, że to jest lepsza opcja niż nie robienie nic. No i bycie konsekwentnym będzie to coraz naprawdę łatwiejsze i z biegiem czasu zakorzeni się to w twoim życiu. Jedno jest pewne, siłownia naprawdę zmieni twoje życie o 360 stopni i jeśli uważasz, że ten film w jakiś sposób Ci pomógł, zostaw mi lajka lub komentarz, nieważne, żebyśmy po prostu dotarli do osób, które chcą zacząć swoje treningi. I dziękuję Ci z całego serca jeszcze raz za Twój czas i widzimy się wkrótce. Yo!